Witam Was, kochani widzowie, w czwartym odcinku serii poradników do Hell is Us. Dziś odwiedzimy bardzo piękny i malowniczy obszar jeziora Cynon, jednak będziemy musieli wspomagać się latarkami w naszych dronach, ponieważ większość czasu spędzimy w mrocznych i krętych korytarzach znajdujących się głęboko pod ziemią. Serdecznie zapraszam do materiału. Na początek biegniemy jedyną drogą do tarasu widokowego. Tam z tablicy zgarniemy notatkę, a ze stolika pistolet i kolejny świstek do poczytania. Schodzimy schodami po prawej i biegniemy w stronę lasu na niewielki uskok, na którym znajdziemy porzucony plecak i czapkę. Następnie idziemy w stronę ścieżki i dalej do zbiornika wodnego, przy którym czeka dobrze nam już znana zagadka. W odpowiedniej kolejności musimy uderzyć 5 posągów, które tym razem posiadają różne symbole. Zaczynając więc od tego po naszej prawej, uderzamy kolejno posąg z symbolem korony, kropli, klucza, gwiazdy i kielicha. Poprawne wprowadzenie sekwencji otworzy nam okrągły schowek przy schodach z kołem zębatym, którego użyjemy na mechanizmie obok. Pozwoli nam to opuścić poziom wody i bezpiecznie zejść do zbiornika. Schodzimy na sam dół i zabieramy klucze leżące na ziemi. Następnie przechodzimy jedynym możliwym przejściem po schodach na niższy poziom. Od tego momentu polecam odpalić latarkę w dronie, ponieważ nieprędko zobaczymy światło dzienne. Kiedy dojdziemy już do większej komnaty, odbijamy za schody, którymi tu przyszliśmy i lecimy jeszcze niżej do samego końca na jej tyły.
Tam w niewielkim zaułku w skrzyni znajdziemy pręt limbiczny Przerażenie Y. Wracamy na górę i biegniemy do samego końca. Następnie na prawo i jeszcze wyżej po schodach. Tam w kolejnej komnacie znajdziemy zapis i dźwignię, która otworzy nam zamknięte wrota, za którymi swoją drogą czai się potwór. Mam nadzieję, że ulepszyliście swój sprzęt, ponieważ kreatury, które się tu kręcą, są nieco silniejsze od tych, które spotykaliśmy wcześniej. Tak czy inaczej, biegniemy przed siebie i schodami do kolejnej komnaty. Dalej na lewo do zamkniętych wrót, przed którymi jeszcze raz odbijamy w lewo. Tym sposobem powinniśmy dotrzeć do większego pomieszczenia, w którym znajdziemy klucz Płaczące Oko. Wracamy tą samą drogą, ale tym razem na lewo przez zamknięte wrota. Znajdziemy się w dużym dwupoziomowym pokoju z kilkoma potworami. Zeskakujemy na niższy poziom i zabieramy pierwszy z dwóch symboli, strażnik Folu. Wchodzimy na górę drabinką obok i po drewnianej kładce przechodzimy do wyjścia. Wracamy do samiutkiego końca i schodzimy na prawo, następnie na lewo, długim korytarzem do kolejnych zamkniętych wrót. Pociągamy za dźwignię i przechodzimy dalej. Rozprawiamy się z maszkarą, a w pomieszczeniu z czymś, co przypomina na pierwszy rzut oka duży kominek, czeka nas kolejna zagadka. Aby otworzyć ukrytą w tym pokoju skrytkę, przekręcamy cztery pochodnie wiszące na przeciwległych ścianach. Drugi symbol ląduje w naszej kieszeni, więc czas zrobić z nim użytek. Biegniemy przejściem naprzeciwko kominka do samego końca i odblokowujemy przejście prowadzące do komnaty z dwoma zamkami. Wkładamy klucze w odpowiednie sloty i kolejna część podziemi staje przed nami otworem.
Lecimy schodami na lewo i do końca. Znajdziemy tu zapis, a dalej przy szczątkach kolejny klucz. Tym razem z wizerunkiem sowy. Póki co niewiele tu zrobimy, ale postaramy się to za chwilę zmienić, więc wychodzimy drogą, którą tu przyszliśmy, a następnie bierzemy przejście po lewej, aby wrócić do pokoju z kominkiem. Tam na drzwiach używamy nowo zdobyty klucz i w kolejnej sali wchodzimy po schodach po prawej. Uważajcie, ponieważ znajdziecie się sam na sam z potworem w dość wąskim korytarzu, co może utrudnić trochę walkę. Kiedy wejdziemy do kolejnego pomieszczenia, podchodzimy do jednej z szafek za stołem i zabieramy stary szkicownik, po czym skaczemy w dół przez wyrwę w podłodze. Na niższym poziomie lecimy przejściem na północ aż do końca, do dobrze znanego nam już pomieszczenia. Tam odbijamy na prawo drewnianą kładką, na końcu której znajdziemy koło z wypustkami. Wracamy i lecimy znowu na prawo i schodami. Nasz nowy itemek powinien idealnie pasować do mechanizmu, który pozwoli nam obniżyć poziom wody i odblokować dostęp do niższych partii ruin. Oglądamy zatem krótki przerywnik i schodzimy w dół schodami po prawej. Kiedy miniemy niewielki uskok, biegniemy w lewo mostkiem i zeskakujemy jeszcze niżej na kolejny. Rozprawiamy się z kręcącym się tam potworem i zabieramy nowy pręt limbiczny do kolekcji. Wychodzimy drabinką wyżej i lecimy dalej w lewo za metalową bramę, która zatrzaśnie się, kiedy tylko przejdziemy za nią. My biegniemy zatem do samego końca, gdzie w ślepym korytarzu zgarniemy kolejny pręt limbiczny.
Wracamy i w miejscu, w którym walczyliśmy z większą grupą potworów, biegniemy przejściem na lewo i dalej na rozwidleniu kolejny raz bierzemy lewą stronę. Natrafimy na drzwi z symbolem płaczącego oka, do którego, tak się składa, mamy klucz. Wchodzimy do dużego pomieszczenia przypominającego bibliotekę, rozprawiamy się ze wszystkimi maszkarami i zabieramy karwasze żalu leżące na jednej z szafek. Wychodzimy przejściem nieopodal i schodami na górę. Poznajecie? Jesteśmy w sali z kominkiem. Biegniemy zatem do pomieszczenia naprzeciwko schodów i otwieramy pierwszą limbiczną skrzynię, w której znajdziemy nowy glif zmrok, rozwiązując przy okazji jedną z zagadek. Wracamy do biblioteki i dalej na rozwidleniu, gdzie biegniemy na lewo. Dojdziemy tym sposobem do dużej sali, w której biegniemy schodami naokoło i do końca. Przeskakujemy na niewielki balkonik, który doprowadzi nas do czegoś w rodzaju pracowni. W każdym razie czeka nas tu kilka itemków do zebrania. Duże koło zębate i dwa pręty limbiczne, które zapoczątkują także nowe zagadki. Uważajcie, ponieważ w drugim pokoju czai się także potwór do ubicia. Odblokowujemy przejście i biegniemy korytarzem na prawo, a potem już cały czas jedyną drogą do kolejnych drewnianych drzwi. Za nimi znów na prawo i do góry, co doprowadzi nas do naszego znajomego mechanizmu. Jednak póki co wychodzimy z pomieszczenia głównym wyjściem i przechodzimy korytarzem na prawo.
Tam w sali ze schodami schodzimy na górę i lecimy w prawo, następnie kolejnymi schodami w lewo i do końca do pokoju z łóżkami. Tam, prócz skrzyni limbicznej, po którą przyszliśmy, natrafimy także na potwora, więc miejcie to na uwadze. Zaś w samej skrzyni znajdziemy glif pustka. Kolejna zagadka odhaczona. Wracamy do pomieszczenia z mechanizmem. Wkładamy koło zębate na swoje miejsce i pociągamy za dźwignię. Poziom wody jeszcze bardziej się obniży, a my uzyskamy dostęp do kolejnych nowych pomieszczeń. Aby dostać się teraz do jednego z trudno dostępnych przedmiotów, jeszcze raz wychodzimy z sali głównym wyjściem i biegniemy na lewo. Na pierwszym rozwidleniu bierzemy korytarz po lewej i jeszcze jeden również na lewo. Wyjdziemy po drugiej stronie pomieszczenia z mechanizmem. Tam biegniemy kładką na prawo i zeskakujemy niżej. Biorąc kolejne przejście po lewej, zejdziemy na jeszcze niższy poziom, gdzie zeskakując po zniszczonym drewnianym rusztowaniu, dostaniemy się do kościotrupa z wielkim mieczem gniewu. Będąc na samym dole, uważajcie, ponieważ kręci się tu kilka potworów, a kiedy już się z nimi uporacie, dochodzimy do zamka limbicznego. Wkładamy trzy znalezione wcześniej pręty w odpowiednie sloty, co zakończy kolejną zagadkę i, co najważniejsze, otworzy dostęp do pokoju z dwoma nowymi glifami. Wychodzimy i biegniemy na lewo do pomieszczenia z windą, którą zjeżdżamy na sam dół.
W wielkiej sali czeka na nas nowy typ przeciwnika, który po pokonaniu potrafi rozdzielać się na kolejne słabsze maszkary i musimy ubić co do jednej, jeśli chcemy zranić naszego głównego oponenta. Po wszystkim podchodzimy do sarkofagu stojącego na środku i pociągamy za dźwignię. Ze środka zgarniamy asterski pierścień dominacji, młot Modusa i nową księgę kowalstwa limbicznego dla Wiktora. Nie zapomnijcie także zabrać pryzmatu animowego, który leży w jednym z otworów wielkiego filaru. Wracamy na samą górę do pomieszczenia z mechanizmem. Zapewne rzuciły wam się już w oczy ogromne wrota z wyżłobieniem na środku w kształcie młota. Z racji tego, że mamy taki w naszym inwentarzu, otwieramy drzwi do ostatniej, najważniejszej sali. Na środkowym piedestale leży nowa broń Miecz Żalu, a my rozprawiamy się ze wszystkimi potworami, po czym podchodzimy do niebieskiej maski po lewej i wkładamy w slot kamień żalu, co odpali przerywnik filmowy i póki co zakończy tym samym wydarzenia w tym regionie. Wracamy do transportera i rozmawiamy z Tanią na wszystkie możliwe tematy. Otworzy nam to kilka nowych lokacji, ale my wróćmy jeszcze na moment na bagna. Biegniemy w miejsce, w którym pierwszy raz spotkaliśmy naszego czworonożnego przyjaciela, od którego zabieramy obrożę. Zacznie to nowy dobry uczynek, więc czemu by nie doprowadzić go do końca? Wybierzmy się zatem na wzgórza Wisa. Obok drewnianej chatki biegniemy ścieżką na prawo, aż do miejsca, w którym wcześniej zamknęliśmy pętlę i dalej na lewo do samego końca.
Wchodzimy po drabinie i dalej cały czas prosto aż do obozu, w którym wcześniej podarowaliśmy leki pewnej kobiecie. Tym razem podchodzimy do starszego mężczyzny Albana, któremu oddajemy obrożę, co zakończy dobry uczynek najlepszy przyjaciel człowieka. Wróćmy do transportera, ponieważ czeka nas do zrobienia jeszcze jeden dobry uczynek. Wchodzimy po drabinie przy drewnianej chatce i rozmawiamy z Atticusem. Mamy dla niego klucze, które w końcu możemy mu oddać i zakończyć zadanie Serce ze Złota. Przy okazji, jeśli już tu jesteśmy, polecam na sam koniec udać się jeszcze do Gildasa, aby zdać raport i odebrać kilka czekających na nas nagród. Na tym etapie powinniśmy dostać naszyjnik przerażenia, broszę gniewu, a także 4 glify. Glif Furia, Objęcia Gniewu, Drzazgi Limbiczne i Berserker. Na ten moment to już wszystko, a nasz kolejny przystanek to miasteczko Talju.